Witamy we floradekora kropka p l. Dzisiaj warsztaty florystyce w tematyce funeralnej. Osobą prowadzącą jest pani Katarzyna Greta Szymkowiak. Witamy.
Witam, dzień dobry.
Zadamy kilka pytań w tematyce warsztatu florystycznego. Może zaczniemy od tego, co symboli-, symbolizują rośliny w kompozycjach funeralnych.
A symbolika roślin, jak dobrze wiemy, przepływa nam przez całą florystykę, nie tylko przez kompozycje funeralne. A myślę, że w kompozycjach funeralnych, czyli tych, które są kompozycjami na pogrzeby i na Wszystkich Świętych, skupiłabym się na symbolice roślin iglastych, dlatego że to ma nam symbolizować upływ czasu, a to ma nam symbolizować to, że te rośliny są wiecznie trwałe, a przez to mówi nam, że tak naprawdę nie odchodzimy, tak? Żyjemy dalej i żyjemy wiecznie, tak jak te rośliny.
Rozumiemy. E, dalej kolejne pytanie, które chcielibyśmy zadać, to czy wiązanki, wieńce i inne dekoracje florystyczne na pogrzeb dziecka powinny różnić się od dekoracji takich standardowych?
A tutaj by trzeba się zastanowić tak naprawdę, co my chcemy przekazać, bo symbolika i akceptacja społeczna jest w takim momencie, że społeczeństwo polskie nie jest do końca otwarte, ale faktycznie jest tak, że na pogrzeby osób młodych klienci zamawiają najczęściej białe i jasne kwiaty. Natomiast nie ma żadnych wytycznych we florystyce, żadnych wytycznych w normach państwowych czy florystycznych, że jakieś kwiaty na jakąś okazję, jakiś kolor się konkretnie przyporządkowane lub nie.
Mhm. Są przyporządkowane. Mhm.
Natomiast bardzo mocno u mnie jest zauważalne w firmie, że klienci nawet na, na pogrzeby dla osób starszych zamawiają coraz częściej jasne i bardzo kolorowe, co jest bardzo, e, bardzo dobrym ruchem i myślę, że to jest bardzo dobrym e, otwarciem społeczeństwa na, na, na pewne zmiany i pewne do, dostrzeganie trochę innych wartości niż tylko odejście i smutek.
Mhm. Rozumiemy. Mhm. E, kolejny temat to florystyka urnowa. Czy popularyzacja urn zmieniła podejście do kompozycji funeralnych?
Wydaje mi się, że jeszcze nie. Pogrzeby urnowe nie są jeszcze tak częste, przynajmniej w moich okolicach, jak pogrzeby klasyczne. Natomiast otwiera nam kolejną furtkę i bardziej bym się skupiła na aspektach technicznych dla florystów, tak? Że nie kwiaty czy jakieś rzeczy kompozycyjne mają duży wpływ, ale tak naprawdę rozwiązania techniczne mają duży wpływ, czyli poszukujemy tych elementów technicznych, tak jak ringi, tak jak mini deko, tak jak przystawki, różnego rodzaju druty, mocowania, które nam ułatwiają pracę na tych produktach.
Czy te dodatki, które Pani teraz wymieniła, to są dodatki florystyczne, które występują w tematyce urn, czy jest coś jeszcze?
To są dodatki florystyczne, które My możemy podporządkować pod, pod to zapotrzebowanie kompozycji urnowych, natomiast żaden produkt nie jest klasyfikowany tylko i wyłącznie do danej dziedziny, tak? To są produkty, które równie dobrze możemy wykorzystać w ślubach, w komuniach, w dekoracji, nie wiem, butelki na imprezę, na różnych płaszczyznach możemy działać.
Mhm, rozumiem. Dziękujemy bardzo w takim razie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.